Siemaneczko, dzisiaj ja jestem z Kubą. Dzisiaj nagrywam, e, ale lagi były. Dzisiaj nagrywam, jak otwieram, miałem dziewięć skrzyneczek, ale otworzyłem trzy. Jak nagrywam, otwierając megaboxa i sześć skrzyneczek, ale miałem dziewięć. E, Kuba e, mi napisał, e, ja tu mu napisałem, e, e, no, e, gdzie to było? No i tutaj napisałem, otwierać dziewięć k i megaboxa. I ja to właśnie robię, więc otwieramy. Pewnie nic nie dropnie, ale całkiem możliwe. Dużo razy Colta muszę dropnąć, bo jest bardzo potrzebny do Star Powera. O, trzy się przydadzą. Jest kiełek! Kiełek! Co?
Co ja zrobiłem? Dropnąłem kiełka! Sorry, że trochę o was zapomniałem, ale zapomniałem, że nagrywam i patrzcie, co zdropnąłem. Kiełka! Ja nie mogę! Sorry, że się tak darłem, ale dropnąłem kiełka. Pierwsza nim runda. Ja nie mogę, ale się cieszę. Ja nie mogę. Sorry, że tak o was zapomniałem. Czemu ja o was zapomniałem? Nie wiem, ale przepraszam bardzo za to. Ale kiełek dropnął. Tylko otworzymy te skrzyneczki, znaczy rozwalimy i będziemy, będę kończył odcinek, bo to miał być taki tylko zdropnienia. Ja nie, ja, to nie było ustawione, obiecuję. Ja nawet nie umiem tego ustawiać, nie? Ale się bardzo cieszę, że dropnąłem kiełka. Więc będziemy się już kończyć i nara.